No witam, witam serdecznie. Mamy następne świadectwa od aniołów, świadectwa działania. Taka cudowna wiadomość przyszła. Dobry wieczór, Pani Kasiu. Właśnie odsłuchałam rytuał ochronny. Było to coś niesamowitego. Wiem, że tym razem oprócz opiekuna duchowego dołączył również mój tata. Czułam jego obecność i wsparcie jak nigdy jeszcze dotąd. Łzy same płynęły przy zapaleniu świecy. Już powiedziałam, wiem, że dzisiaj jesteś tato. Płomień zrobił się od razu dwa razy większy i nie poruszył się od mojego oddechu. Dziękuję za tą cudowną energię. Aniołowie zawsze są przy nas, te energie też opiekuńcze, które są bardzo blisko nas, kiedy wykonujemy czy rytuał, czy jakąś prośbę, one zdecydowanie pojawiają się w sensie bardzo pozytywnym, więc nigdy nie traćcie nadziei, nigdy nie traćcie nadziei. Dzisiaj, pomimo że jest niedziela, bardzo dużo od Was telefonów dostałam, czy wiadomości, osób, które zgłaszały się o pomoc, nawet takiego połączenia jakby z aniołami, czy rytuałów, więc zapraszam Was serdecznie, zapraszam Was serdecznie jak najbardziej.